Cześć moi drodzy, dziś wspólnie z moją ukochaną żoną przygotujemy dla Was dwa fantastyczne przepisy. Mało tego, oprócz tego będą dwa fantastyczne dipy. Zabieramy się do pracy?
Oczywiście.
No to wyjaśniamy składniki. Po pierwsze zrobimy sobie kotleciki albo kebab z fasoli z soczewicy z odrobiną mąki. Do tego przygotujemy dip na bazie majonezu, chili, kolendry i cytryny.
Cytryny.
Natomiast ten drugi to jest zapiekanka z ciastem kruchym. Do tego będą ziemniaki, pomidory, dużo sera, co?
Dużo sera.
I nasz majonez tym razem połączymy z...
Bazylią i chili.
Dokładnie. Będzie smacznie. Zabieramy się do pracy w końcu. W mikserze połączę najpierw mąkę. Wybijesz mi jedno jajo, proszę? Wrzucam mniej więcej 250 g mąki. Następnie mam podgrzane w rondlu ciepłe mleko. Ten przepis zawiera również odrobinę proszku do pieczenia i takie też ląduje w misce. Całość kręcimy na wolnych obrotach. Dosłownie kilka minut. Pamiętajcie, mleko musi być ciepłe. Zajmijmy się bazą do tarty. Baza to ciasto kruche, następnie wylądują tam ziemniaki, pomidory i ten fajny dip, ale oprócz tego będzie dużo sera. No to dalej. Muszę to ładnie wycisnąć. Następnie co musimy zrobić? Musimy wyrównać krawędzie, no to już się dzieje. Kroisz mi warzywa.
Kroję cebulę, tak, czosnek, ziemniaczki,
Dobra, cebula, czosnek. Cebula i czosnek musi być zrumieniona, ponieważ to ona wpadnie na pomidory i razem z ziemniakami i połączona z serem wleci do piekarnika. To ciasto kruche, zanim poleci do piekarnika, musi być ponakuwane, tak żeby nam dodatkowo nie rosło. Musimy je najpierw wstępnie podpiec, to mniej więcej 180 stopni, 20 minut. Zaraz wracam. Ty się nie przetnij. Do naszej zapiekanki potrzebujemy przygotować dokładnie, pokroić w plasterki ziemniaki, następnie będą tam potrzebne pomidory.
ziemniaczki.
Słuchaj, ja kroję pomidory, ja myślę, że powinniśmy pokroić je w takie ćwiartki, patrz, takie szczere. No właśnie, to dip. To co z tym dipem w końcu?
No dobrze, no to co, zaczynamy go robić. Majonez Białuty.
No dobra, majonez Białuty jest opatrzony certyfikatem Jakość Tradycja. Co to oznacza?
To oznacza, że to jest zrobiony z produktów świeżych.
Że przede wszystkim świeżych, przede wszystkim naturalnych, bez konserwantów.
Tak.
Dodatkowo jest bardzo smaczny, ale co mnie bardzo interesuje, to ta receptura. Ta receptura jest stara, bo ponad 50 lat. Pewnie tradycyjna, starodawna receptura.
50 lat.
Świeżo wybijane jaja, dodatkowo te jajka są od szczęśliwej kury. No dobra, odrobina oliwy na patelnię, dodatkowo cebula, czosnek leci na patelnię i ta cebulka z czosnkiem za chwilę poleci do naszej zapiekanki. Dobra, jestem ciekaw, jak tam nasze ciasto, już chyba będzie gotowe, co?
Myślę, że tak, że już czas minął.
Dobra, to sprawdzam. Ale dobrze upieczone, podpieczone, chrupiące. Przede wszystkim takie fajne, zezłocone. O to chodziło. Teraz musimy ją wypełnić składnikami. Na wstępie wrzucamy ziemniaki, dokładnie.
Czyli najpierw ziemniaczki. To ja się zajmę ziemniaczkami.
Pomidory zawierają dość dużo wody, więc nie musimy, jakby nie dodajemy ich bardzo dużo.
To co, cebulka?
Smacznie już wygląda, co?
Cebulka, czosnek?
Cebulka, czosnek, dokładnie. I pamiętaj, że ser jeszcze, nie?
Oczywiście.
Lubisz ser? Który ser lubisz?
Oj, wszystkie. Uwielbiam.
No i wszystko jasne, ja tak samo. Każdy ser na dwie ręce. Słuchaj, można zrobić tak, że jeszcze w międzyczasie i możemy sobie takie dokładnie przemieszać, wiesz, jak to się będzie fajnie zapiekać, to ten ser wniknie w te wszystkie wolne przestrzenie i to będzie fajna zapiekanka po prostu. Tarta gotowa, to wskakuje do piekarnika na kolejne kilkanaście minut. Dobra? Dobrze, a my się zajmijmy teraz pulpecikami, a nasze pulpeciki to nic innego jak połączenie fasoli, soczewicy, będą tam grzyby. Wyciągniesz trochę pieczarek? Chciałbym, żebyś starła dokładnie na grubych oczkach.
Na grube oczka.
Następnie dodamy soczewicę i pogniotę widelcem fasolkę moją. Możecie ją zawsze zmiksować pulsacyjnie mikserem, a jak spokojnie, jeżeli takiego nie macie, możecie ugnieść widelcem tak jak ja to robię. Na pewno potrzeba odrobiny soli, więc już leci. I dawaj jeszcze pieprzu. Te grzyby bardzo smaczne.
Pokaż, to spróbujemy.
Bardzo fajny aromat. I to się świetnie połączy z majonezem. Mhm.
Rewelacyjne.
A wiesz, o czym zapomnieliśmy?
O czym?
O słoneczniku.
A, słonecznik.
Daj taką łyżkę, co?
Dobra, to wezmę tak sypnę.
Ach, ostre, od serca. Patrz, jaka fajna masa. Moi drodzy, dodaję odrobinę mąki z cieciorki, tylko i wyłącznie po to, żeby masę zagęścić i ją fajnie wyregulować. Będzie się po prostu to łatwiej formować. Zajmiesz się warzywami do sałatki, do naszego kebabu. Będzie tam sałata, będzie ogórek, będzie pomidor.
Tak.
No jak chcesz coś tam jeszcze dodać, to możesz śmiało dodać.
Dobrze.
A ja zajmę się tortillą i zajmę się smażeniem pulpecika. Rozgrzejmy sobie patelnię. Do tortilli będę potrzebował ciasto przygotowane wcześniej, ale też oprószę je sobie mąką, żeby łatwiej mi się pracowało. Będę rozwałkowywał swój placek na bardzo cienko, najlepiej, żeby to było około 1 mm. Pamiętajcie, że on ma proszek do pieczenia i po prostu trochę urośnie. Dobra, na gorącą patelnię leci placek, kiedy robicie własną tortillę, ponieważ to, kiedy pojawią się, już się zaczynają pojawiać takie fajne mikrobąbelki, to oznacza, że fajnie się piecze ciasto wewnątrz. Czekamy i pilnujemy tylko tego, aby nie zakolorowało się za bardzo.
To co, miseczka?
Dip numer 2 musimy przygotować dla Was. Ty się zajmujesz chili, ja się zajmuję kolendrą.
Tak, i majonezem.
Tam będzie kolendra, będzie majonez oczywiście. Kolendra leci do miseczki. Co dalej? Chili leci do miseczki, a wymasowałaś cytrynę, żeby puściła jak najwięcej soku?
Nie, jeszcze nie, ale zobacz, to już mam przekrojoną, więc może wykorzystajmy to.
Żona ma zawsze rację. Tak będzie. Majonez Białuty, opatrzony znakiem Jakość Tradycja, co oznacza, że jest przygotowywany przede wszystkim z naturalnych produktów według tradycyjnych przepisów.
Przepisów, tak.
I to jest bardzo ważne. A jaki smaczny! Ja myślę, że na taką ilość powinniśmy dodać przynajmniej 3 łyżki. Patrzcie, jaką ma fajną konsystencję w ogóle. O, to mi się podoba.
Myślę, że cytryna wystarczy.
Pomieszamy, zobaczymy.
Tak. To co? Ty zajmiesz się smażeniem, a ja przygotuję talerze.
Ja chciałem powiedzieć, że ty się dzisiaj zachowujesz, jakbyś nie jadła śniadania w ogóle. Może nie jadła śniadanie. Takie śniadanie tobie zrobiłem, a ty co?
Jadłam i to konkretne.
Olej rozgrzany, więc na olej rozgrzany wskakują takie przygotowane pulpeciki. Ja je formuję łyżką. Fajna masa taka zwarta. I o to chodzi, prawda? Możemy sobie na patelni lekko spłaszczyć. Powstaną z tego takie malutkie mini kotleciki. Będziemy to składać, tym razem przygotowywać w takiej formie bardzo otwartej, to znaczy taka otwarta kanapka, co? Zrumienione z jednej strony. Czy żona to przyklepie?
Tak, jest dobrze.
Jest dobrze?
Pamiętajcie, jeżeli masa jest za luźna, zawsze można dodać więcej mąki z ciecierzycy.
A, dokładnie. Jeżeli już bardzo chcecie, możecie dodać jajka, ale mąka swobodnie da sobie radę.
Tak.
Czyli co, układamy taki ogródek, sałatę?
Tak.
Wpadło nam do głowy to danie, ponieważ jest bardzo, bardzo proste i składniki są naprawdę wszechobecne i łatwo dostępne, co powoduje, że to tylko jest ułatwienie w codziennym życiu. A dodatkowo, jeżeli może być zrobione ze smakiem, no to już w ogóle wszystko się zgadza, prawda? Patrz, odsączone pulpeciki, to ty już składasz, tak?
Dwa myślisz wystarczająco.
Nie, no ładuj, 3 albo 4, takie...
Więcej. Trzy. Dobra. To zrobimy jakoś tak ładnie, zrobimy.
O, konkret jest. A ten dip to sobie poleci obok, tak? Prezentujemy, proszę bardzo, na szpicę stołu, a my się zajmujemy kolejnym daniem, bo pamiętaj, że ta nasza tarta w piekarniku siedzi. Ciekawe, czy zostanie zaakceptowana.
Talerz też gotowy.
Och.
Uwaga.
Jadłabyś? Ziemniaki, pomidory to coś takie dla nas bardzo tradycyjne, co taki miś, co się kojarzy się tylko z dzieciństwem.
Oczywiście.
Kurczę, jak ta tarta wygląda, $1 000 000. Majonez Białuty, do tego bazylia. Przypomnij, co tam było jeszcze?
Cytryna.
Ach, ten super ostry, fajny jest.
I majonez.
Ja myślę, że tutaj odrobinę bazylii jako dekoracja, te takie kwiatuszki z samej góry drobne będą naprawdę świetne. Nasze dania gotowe.
Gotowe. To co? Moja opcja wegetariańska, pita, warzywka, klopsiki i oczywiście najważniejszy składnik, majonez Białuty.
No, słucham. No właśnie. No właśnie, a moja prosta tarta z tym bazyliowym dipem majonezowym, mam nadzieję, że będzie kartą przetargową dobrą, ponieważ ja bardzo chciałbym tego spróbować i bardzo chętnie bym się nimi zamienił po prostu.
To co? Wymieniamy się.
Próbujemy, ja oczywiście.
Udało się.
Ale z tym dipem to by wyszło.
Fenomenalny. To co?
Fantastic.
Smacznego.
Smacznego.